Tak więc siema wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ogólnie jestem zawalony teraz, bo jestem po nocce. Muszę iść szybko spać, żeby wyrobić się do lekarza. Ale jest pewna rzecz, która nie dawała mi spokoju. Albowiem na mojego maila został wysłany, że tak powiem, fanarty. Zostały wysłane. Muszę to zobaczyć. No tutaj jest wersja, której <laughs> nie mogę zobaczyć, ale ja sobie to odpalę. A, na białym tle. Znaczy na przeźroczystym tle. Nice, nice. Kurde, ale Jezus, ja tak bardzo dziękuję za to. Jezus, ja nie spodziewałem się w ogóle tego, nie? Nie no, to jest cudowne. To jest cudowne, nie? Tu jest arcik, który wam mogę pokazać, nie? Reszta wszystko musi być ocenzurowane. Ten film to będzie jedna wielka cenzura, mówię wam. Ale to jest zajebiste. To jest zajebiste. Ogólnie tu jest kilka wersji tego, nie? Że tak powiem, ta, która jest na Messengerze tutaj u mnie, to wygląda tak. I powiem wam, wow, to robi takie wrażenie. Warto było poprosić, właściwie napomknąłem tylko, że chciałbym Zoe w stroju diabełka. I naprawdę dostałem takiego arta, Boże! Jakie to jest wspaniałe! Kurczę! Dziękuję z całego serca za to, nie? W ogóle nie powiedziałem chyba nawet, kto to zrobił, bo tak mnie stegowało, nie? Tu ogólnie moja chyba jedyna fanka, której jestem wdzięczny z całego serduszka, zrobiła dla mnie fanarta z Zoe. Aż mi tego dech w piersiach zabrało, nie? Jakie to jest wspaniałe! Jezus! Nie no, nie mogę się napatrzeć, nie? Znaczy, kuźwa, pedofilia i tak dalej, nie, to nie w tym rzecz. Jezus, co ja powiedziałem? Kurde, sorry, ze mnie takie rzeczy wychodzą, jak jestem bardzo szczęśliwy. Nie no, to jest genialne, nie? Ach. Dobra, dzięki bardzo za zobaczenie tego. Macie taką moją reakcję. Może, ale mi banan na mordzie się pokazał. Może jestem szpetny. Dzięki bardzo za fanarta, szanuję naprawdę, doceniam, doceniam bardzo. Zapraszam też, żebyście mi robili tego więcej, bo naprawdę nie gardzę takim czymś. Jestem naprawdę mega, mega zadowolony z tego. To poleci normalnie jako prowka kanału. Mówię wam. Jest moc, jest ogień. Także nara. Dzięki za zobaczenie mojej reakcji na fanarta z Zoe.
Nie ma takiej siły, żebym mógł oddać to. Te godziny, ej, te godziny. Każdy moment wzmaga moje parcie na szkło. To wszystko to. O.